Kupiłem sobie takie najzwyklejsze korale. Pokażę wam oczywiście, jak wyglądają, tak, bo jestem praktykiem, a nie teoretykiem. To wyglądają one tak. Służą do japa jogi tak naprawdę, takie mają przeznaczenie, natomiast oprócz japa jogi można je wykorzystać do dowolnej rzeczy, o której myślimy, marzymy, o którą mamy na myśli. I wiecie co? Jest tutaj na przykład w tej mniejszej wersji pięćdziesiąt jeden koralików. I teraz wyobraźcie sobie taką rzecz. Jak tutaj na życzenie swojej podświadomości i swojego ego pięćdziesiąt jeden rzeczy po prostu wymyślić, tak, żeby być wdzięcznym, trzymając te koraliki w ręku i prze-, przekładając.
Mhm.
I, i wtedy właśnie budzi się wyobraźnia, tak?
Można. Można. <laughs> Można, wiesz co, myślę, że na początku, mm, nie wiem, czy ty się spotkałeś z tym, jak, jak wiesz, tutaj nasi słuchacze, e, co, co na ten temat, e, powiedzą, mm, że my tak trochę chyba po macoszemu traktujemy wdzięczność i miłość.